Pianka do czyszczenia kanałów wentylacji i klimatyzacji to skuteczny produkt służący do czyszczenia nawiewów powietrza Twojego samochodu. Dzięki zawartym składnikom penetrującym oraz konsystencji delikatnej, nielejącej aktywnej pianki z łatwością wnika w każdą szczelinę i załamania przewodów klimatyzacyjnych. Produkt dzięki zawartym składnikom aktywnym niweluje efekty działania grzybów i bakterii, powodujących nieprzyjemny zapach oraz negatywnie wpływających na samopoczucie użytkownika pojazdu. Dodatek delikatnej kompozycji zapachowej znacznie podwyższa komfort stosowania produktu. Produkt nie zawiera szkodliwych pestycydów. Aby wyczyścić klimatyzację, należy zdemontować filtr kabinowy. Następnie wyłączyć klimatyzację, włączyć maksymalny nawiew zimnego powietrza w pozycji centralnego nawiewu na kabinę. Włączyć obieg zamknięty. Wstrząsnąć mocno pojemnikiem. Wprowadzić rurkę dozownika najgłębiej jak to możliwe poprzez wloty powietrza i aplikować przez kilka sekund do każdego nawiewu. Wyłączyć dmuchawę i odczekać piętnaście minut. Zamontować nowy filtr kabinowy. Optymalne oczyszczenie klimatyzacji oraz nawiewu wentylacji osiągniesz, stosując dodatkowo Mega Granat z technologią NanoProtech.